Styl francuski, jaki posiada w tym obecnym momencie zamek w Pszczynie, zawdzięczamy właśnie ojcu pana młodego Janowi, czyli Janowi Henrykowi jedenastemu. Wnętrza pałacowe stylem nawiązywały do myślistwa, ponieważ właściciele uwielbiali polować. I rzeczywiście trudno mi jest znaleźć salę w Pszczynie, która by w jakiś sposób, jakiś element nie nawiązywał do polowań. Albo wypchane zwierzęta, albo obrazy nawiązujące do polowań, albo inne trofea poroża, inne trofea myśliwskie. Bardzo dużo poroży jest na ścianach, wisi, więc naprawdę to widać na każdym kroku. Apartamenty były bardzo wygodne, ale proszę Państwa, miały jedną wadę. Nie miały łazienek, ani nie miały doprowadzonej bieżącej wody. Dla Daisy było to dużym problemem, ale ponieważ Hochbergowie generalnie lubili nowinki techniczne, zresztą w Pszczynie mieli chociażby też windy zainstalowane, więc bardzo szybko doprowadzono wodę i zrobiono łazienkę, która notabene miała trzydzieści dwa metry kwadratowe i nie tylko służyła jako łazienka, ale też była taką gotowalnią dla młodej pani. Zamek, pomimo tego, że wspaniały, nie wzbudzał u Daisy zachwytów. Głównie dlatego, że wszędzie, wszędzie, proszę Państwa, towarzyszyła jej służba. Nawet e, idąc do toalety, Daisy miało to, miała towarzystwo służącej. Proszę Państwa, łyk wody. E, no, w samej Pszczynie, tak na marginesie już mówiąc, było zatrudnionych około siedmiuset pięćdziesięciu osób, w tym około trzydzieści sześć samej świty dworskiej. Trzeba tutaj wspomnieć, że rodzice dość chętnie oddawali swoje dzieci do zamku na służbę i nie chodziło, nie zawsze chodziło o zarobek, ale chodziło też również o to, żeby te, te, ci młodzi ludzie nabrali ogłady, elegancji, nauczyły się różnych rzeczy. I do tego wszystkiego w Pszczynie, na terenie parku książęcego, e, znajdował się dom dla służby. Mieszkali, służba mieszkała tam za darmo, w dość dużych mieszkaniach i nie płaciła e, za prąd chociażby.
No ale wracając do naszej bohaterki. Daisy było generalnie bardzo trudno się odnaleźć w tej niemieckiej rzeczywistości. Obce miejsce, obce obyczaje, obcy ceremoniał. Nie było kogo się zapytać, jak postąpić. No a ona, tak jak powiedziałam Państwu na samym początku, była wychowana dość swobodnie. Tutaj z kolei zderzyła się właśnie z taką sztywnością, surowością obyczajów niemieckich. No i generalnie tęskniła za swoją ojczyzną, za swoimi bliskimi. No miała osiemnaście lat, dziewiętnaście. Do matki, nawet jak pisała, to czekanie na odpowiedź trwało po prostu wieki. Wszystko trochę ją przerastało. Zarówno obowiązki żony, szczególnie te mm, związane z łożem, jak i obowiązki młodej pani Hochberg. Nie umiała niemieckiego, rodzina męża mówiła bez problemu po angielsku, ale już ze służbą miała problem, żeby się porozumieć. Proszę Państwa, chociaż w tym wszystkim to, co dość łatwo Daisy przychodziło, to doskon- trzeba wspomnieć, że doskonale radziła sobie na salonach i doskonale umiała zabawiać gości i to był wielki plus i tym w zasadzie zyskiwała sobie wdzięczność męża. Dużo lepiej czuła się nie w Pszczynie, ale koło Pszczyny, w Promnicach, znajdował się taki pałacyk myśliwski i tam ta atmosfera była dużo bardziej rozluźniona, więc ona się tam czuła dużo swobodniej. W samym zamku w Pszczynie praktycznie każdy ruch jej był kontrolowany. No może tylko powiem, że na przykład były takie niemieckie, niemieckie obyczaje, że jak na przykład obcy mężczyzna nie mógł siedzieć na tej samej kanapie co kobieta. Zakaz, zakaz przyjmowania wizyt mężczyzn bez przyzwoitki. W razie nieobecności damy do towarzystwa mówiło się po prostu, że pani nie było w domu. Nie wypadało też udawać się samej na przejażdżki. No to jest, są takie reguły, kilka z takich reguł, które są dość krępujące dla młodej, um, lubiącej, kochającej aktywność fizyczną kobiety.
Po y, kilkumiesięcznym pobycie w Pszczynie młodzi wyjechali do swojej siedziby, czyli do zamku w Książu. Proszę Państwa, układ dróg w posiadłości prowadzącej do zamku był mniej więcej taki sam jak teraz. E, prowadziły też do zamku trzy bramy. Natomiast nie wiemy, jak wyglądały pokoje. Zamek w Książu był bardzo często przebudowywany. Jedną z większych takich um, um, przebudow, prze, taka, jedna z takich większych przebudowań, jedno z takich większych przebudowań, może tak, miało miejsce w latach tysiąc dziewięćset osiem do tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy i wiemy, że znacznie te pokoje zmieniły wtedy swój wygląd, czyli różniły się od tego, co zobaczyła Daisy, będąc pierwszy raz w zamku w Książu. Z przedwojennych zdjęć wiemy, że we wnętrzach były niezliczone rodowe portrety, to wiemy. Były też śląskie pejzaże, krajobrazy. Przeważało malarstwo głównie niemieckie, holenderskie, ale też i włoskie. No i potem już jak rzeczywiście Daisy się zadomowiła w zamku w Książu, to było bardzo dużo portretów właśnie Daisy, jej męża, jej dzieci, takich bardzo rodzinnych pamiątek. No oczywiście pierwsze wrażenie Daisy było takie, jak przyjechała do Książa, że tu wreszcie będzie mogła poczuć się panią na włościach. No niestety nic bardziej mylnego. E, oczywiście to był zamek jej, ale ona tam nie mogła nic zmienić. Chociażby chciała wprowadzić pewne angielskie porządki, chciałaby się zająć ogrodami, jak to czyniły damy w Anglii. Tutaj od wszystkiego była służba i nic nie można było zmienić, przestawić. Wszystko musiało mieć swoje, swoje miejsce. Proszę Państwa, dwudziestego piątego lutego tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku Daisy urodziła dziewczynkę. Niestety dziecko wkrótce zmarło z nieznanych przyczyn i na kolejne dzieci, dzieci, dziecko, przepraszam, Daisy musiała czekać siedem lat. W tym czasie stosunki między nią a mężem no, zaczynały się psuć. Jedną z przyczyn, co ciekawe, jedną z przyczyn właśnie tych pogarszających się stosunków małżeńskich było zbyt bujne życie towarzyskie.
Bo prowadząc właśnie taki styl życia, nie mieli czasu dla siebie. Przyjęciom, proszę Państwa, w zamku w Książu nie było końca. Oni, no piękna, młoda para, znali każdego mężczyznę sukcesu i każdą piękną kobietę w Anglii, w Niemczech, Francji, w Austrii. Jeżeli sami nie przyjmowali gości, no to bywali u innych, bywali w Londynie, w Sankt Petersburgu, Paryżu, Madrycie. A Daisy, no, będąc wtedy, można powiedzieć, u szczytu świetności swojej urody, błyszczała na salonach z tą burzą złotych włosów, jasną cerą, doskonałą figurą i do tego jeszcze no, miała taką, wiecie Państwo, opinię trochę uroczej, kapryśnej, lekkomyślnej młodej kobiety. Więc, no, ale chyba taki był wtedy trochę styl, panował właśnie na takie młode, ładne, rozkapryszone arystokratki. Proszę Państwa, ale no też trzeba tutaj oddać jej honor, że nie tylko zajmowała się przyjęciami, ponieważ również wtedy zaczęła działać, no chciała zrobić coś bardziej pożytecznego i zaczęła angażować się w pracę charytatywną. Tutaj podjęła działalność Fundacji Idy. Ida to była jedna z jej poprzedniczek, jedna z pań na Książu. I w ramach tej fundacji Daisy jeździła po Śląsku, w tym najbliższym, skupionym wokół Książa, i starała się poprawić stan sanitarny miast i wsi. Ludzie w tamtych czasach w tej okolicy żyli w ruderach, bez wygód. Ubikacje często były umieszczane w bezpośrednim sąsiedztwie rzeki, rzeki Pełcznicy, i to zanieczyszczało wodę. Więc ona starała się znaleźć rozwiązanie tego problemu. Zresztą nawet sprowadziła berlińskiego bakteriologa i angielskich inżynierów, żeby pomogli jej ten temat ogarnąć. I proszę Państwa, no oczywiście była to wspaniała działalność i zrobiła bardzo wiele y, dobrego, bo rzeczywiście potem y, udało jej się tą wodę y, oczyścić odpowiednio, ale też nie było to zupełnie takie charytatywne. A mianowicie nie było to takie zupełnie bezinteresowne, może tak, ponieważ smród z tej rzeki był tak wielki, że docierał do zamku i no, bardzo to stawiało w złym świetle gospodarzy, jeżeli przyjmowali znaczących gości.
Jeżeli chodzi o Jana Henryka, no to on, tak jak Państwu wspomniałam na początku, był dyplomatą. Miał bardzo ambitne plany. Niestety jego kariera dyplomatyczna stała w miejscu. Z różnych przyczyn i już chyba nie chcę za bardzo w to wchodzić. Do tego wszystkiego tym olbrzymim majątkiem zajmował się tylko jego ojciec. Nie dopuszczał ojciec Jan Henryk jedenasty, nie dopuszczał syna do, do poważnych interesów. Efektem tego będzie później to, że ani, ani mąż, ani Daisy, tym bardziej Daisy, nie umieli zarządzać wielkimi rodzinnymi majątkami. Więc ich życie tak naprawdę skupiało się w tym obecnym momencie na przyjemniejszych stronach życia, czyli takich jak polowania i bale, i podróże, i wydawanie pieniędzy. Do tego chyba warto też dodać, uświadom- musimy sobie uświadomić, że oni oboje z Daisy nie znali wartości pieniądza. Oni sobie po prostu coś chcieli, to ktoś im na to pieniądze dawał. Daisy nie nosiła w portfelu, nie wiem, stu, dwustu, trzystu marek i jak chciała sobie kupić broszkę, to wydawała z portfela. Nie, ona mówiła, że taką broszkę chce, czy mąż chciał jej sprawić przyjemność i miała. Nikt się nie zastanawiał, skąd się pieniądze biorą. Tutaj też chyba warto trochę powiedzieć o samej tej epoce edwardiańskiej. Dla bogatych była to wspaniała era, ponieważ głównie były to bale, polowania, przyjęcia. Panie, które myślały głównie o wykwintnych i oryginalnych strojach i biżuterii. No i oczywiście księżna Daisy, która pod tym względem była perfekcjonistką. Bardzo dbała o detale, jej biżuteria, proszę Państwa, wręcz przyprawiała o zawrót głowy. Naszyjniki, wisiory, kolczyki, bransoletki, tiary, zegarki, broszki, grzebyki do włosów, pierścionki, spinki do mankietów. Wszystko to warte było fortunę. Biżuteria często była ozdabiana brylantami, szafirami, rubinami, topazami, perłami. Proszę Państwa, no naprawdę w głowie może zaszumieć od tych, tej pięknej biżuterii, nawet jak się tylko o tym mówi, a tego nie widać. W swojej kolekcji Daisy miała złotą, wysadzaną brylantami koronę hrabiny Świętego Cesarstwa Rzymskiego, no i ten słynny kilkumetrowy sznur pereł.
Kolejną rozrywką były oczywiście polowania. Książęta pszczyńscy kupowali najlepszą dostępną na rynku broń, a pszczyńskie lasy